Hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj taki e, film luźniejszy, bardziej jak widzicie jadę samochodem i jadę na zasłużone wakacje. Ja generalnie uwielbiam podróżować, no ale niestety pandemia trochę pokrzyżowała te plany. Nie byłem przez ostatnie półtora roku na żadnych egzotycznych wyjazdach, na żadnych targach, na żadnych e, konferencjach, bo wcześniej to robiłem, na wszystko związane z Amazonem, gdzieś tam na jakieś ważniejsze rzeczy starałem się lecieć. I rzeczywiście te podróże to było kilka razy w roku, siedem osiem razy do roku. No ale teraz nic, jadę do południowej Francji na, na Lazurowe Wybrzeże. Po drodze zabieram moją żonę z dzieciakami z lotniska w Paryżu, ponieważ z Poznania właśnie lecą w tym momencie. I jedziemy na tydzień w znane nam rejony, ponieważ dla mnie południowa Francja to jest po prostu kwintesencja wakacji, a wniosłem to z Mikołajków. Jak byłem młodszy, czytałem Mikołajków i tam po prostu Mikołajek jeździł na wakacje do południowej Francji. Ja generalnie przez, jak kiedy ja, Jasiu był mały, miał cztery, pięć, sześć, siedem, osiem lat, my co roku, co najmniej raz tam jeździliśmy, mam zjechane wszystko od Saint-Tropez do Menton, więc znam te rejony znakomicie, uwielbiam je i dlatego taka podróż, po paru latach w sumie, bo kiedy się Harry urodził, nie, no nie, nie pojechaliśmy, w szesnastym, siedemnastym roku ostatni raz byliśmy, także teraz znów bardzo się z tego cieszę. No i chociaż powiem Wam szczerze, że te wszystkie, organizacja tych wszystkich testów, gdzie, kiedy, jeszcze teraz Jasiu ma dwanaście lat, mimo że zaszczepieni jesteśmy, to trochę mnie to zaczęło wkurzać, że jeden wyjazd i tyle trzeba tego, wszystko, tego wszystkiego organizować. Ale mniejsza o to. Dwa tygodnie byłem sam, a teraz ostatnie sześć godzin mniej więcej, bo o szóstej wstałem, jadę sam i dużo sobie myślę na temat oczywiście Amazona jak zwykle. I mam parę przemyśleń, którymi chciałem się z Wami podzielić. Przede wszystkim to są takie dwie główne rzeczy. Dwie główne rzeczy, które myślę, że powodują, że ludziom często ciężko jest wystartować na Amazonie. Pierwsza rzecz to jest o tym, o czym wspominałem i przez to sam przeszedłem. Rzucenie swojej pracy zawodowej. Słuchajcie, ja widzę ludzi, którzy w, widziałem to na własne oczy, którzy próbowali, bardzo dużo chęci mieli, jednak no, strach był większy i po zanurzeniu tej nogi w tym oceanie bardzo szybko do brzegu dopłynęli, czyli z powrotem do swojego do, do pracodawcy jakiegokolwiek wrócili, czyli na stanowisko, na zwykłą, do zwykłej pracy. To jest tak, że oczywiście można łudzić się, że będzie się pracowało na etacie, w tym samym czasie szukało się produktu, ale na pewno wielu z Was, którzy to robi, stara się to zrobić, wie, że to jest bardzo powolny proces i miesiące po prostu mijają jedne za drugim. Kolejny miesiąc, kolejny miesiąc, no a my nie mamy tego produktu jeszcze.
Dlaczego tak jest? No dlatego, że w teorii, wyobraźmy sobie, cofnijcie się ostatnie dwa tygodnie, ile czasu tak naprawdę poświęciliście na to, żeby znaleźć produkt do sprzedaży na Amazonie. Jeśli to była godzina dziennie, to super. To znaczy, że przeznaczyliście, co tam, dziesięć godzin, tak? Liczę, że do każdego dnia roboczego jest jedna godzina szukania. Daje Wam to czterdzieści go-, yy, przepraszam, jakie czterdzieści, dwadzieścia godzin w miesiącu. Teraz wyobraźcie sobie taką sytuację, że macie zaoszczędzone, dajmy na to trochę pieniędzy, co pozwala Wam na to, żeby przez pół roku, może rok, ale dajmy na to nawet pół roku, żyć, przeżyć, tak? I teraz wyobraźcie sobie taką sytuację, że jeśli Wy pracujecie, e, cały miesiąc, to w miesiącu macie dwadzieścia godzin, które poświęcacie na szukanie produktu. E, miesiąc taki pracujący, no bo tyle w pracy spędzacie, to jest sto sześćdziesiąt godzin, powiedzmy, średnio liczmy. Więc jeśli wy byście rzucili pracę i poświęcili te pół roku, to już pierwszego miesiąca, oczywiście trzeba być konsekwentny, i pierwszego miesiąca naprawdę poświęcić po osiem godzin, no bo nagle macie sto procent wolnego czasu, poświęcić po osiem godzin dziennie, czyli tyle, co poświęcaliście na pracę od dziewiątej do piątej, na szukanie tego produktu, to wy w pierwszy miesiąc zrobicie tyle, co normalnie szukacie produktu, w, pracując na etacie w osiem miesięcy. Znaczy to, że w trzy miesiące jesteście w stanie poświęcić tyle czasu, ile do tej pory poświęciliście pracując, szukając produktu i zajęło wam to dwa lata. Bo te dwa lata właśnie to jest, jeśli licząc około tam powiedzmy, nie wiem, jednej właśnie godziny dziennie tej, kiedy pracujecie, to jest około tam pięciuset powiedzmy godzin. A wy te pięćset godzin jesteście w stanie zrobić teraz w trzy miesiące, ponieważ macie pełno wolnego czasu. To jest, to, to, to jest jedna rzecz, tak? I nie oszukujmy się, tak to działa, bo ktoś, kto, nie wiem, nie, nie zna prostej matematyki i niejako oczywiście trzeba też znać swoje, swoje niejako no, chęci i, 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 i niejako umiejscowić siebie gdzieś, czy ja mam rzeczywiście szansę na to, że znajdę ten produkt, tak? Także spójrzmy na to z matematycznego punktu widzenia. Wy w trzy miesiące, jeśli macie wolny czas, w teorii powinniście poświęcić na szukanie <laughs> produktu na swój biznes amazonowy około pięciuset godzin. Jeśli będziecie pracować od dziewiątej do piątej jedną godzinę każdego dnia pracy poświęcać na to samo, zajmie wam to dwa, dwa lata. Prosta matematyka. No i teraz jest taka kwestia, że właśnie jak już wskoczyliście do tego głębokiego oceanu, to zacznijcie tymi rękami machać, a nie szybko uciekamy do brzegu, tak? I, i to mi się wydaje, że to jest taka podstawowa kwestia, że yy, tak jak ja kiedyś mówiłem, jak ja się uczyłem pływać, tak to właśnie wyglądało, że wskoczyłem i mówię nie, chciałem wrócić, mówię nie, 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 macham, macham, macham. Zacząłem machać, machać jakimś tam pieskiem i zacząłem się poruszać do przodu, dopłynąłem.
I tylko mówię, to trzeba sobie gdzieś tam z góry założyć, być na to gotowym i ten strach niejako w tych pierwszych dniach czy tygodniach ścisnąć, gdzieś schować to głęboko w szafie na klucz i skoncentrować swoje myśli właśnie na, dlatego to jest ważne, żeby od razu wskoczyć w szukanie tego produktu. Rzeczywiście osiem godzin siedzieć i się, nie wiem, edukować i szukać, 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 bo inaczej to wy zwariujecie i będziecie myśleć tylko o tym, żeby wrócić, jakie to jest niebezpieczne i będziecie na zegarek patrzeć i jejku, ja już bym tutaj w pracy zarobił, nie wiem, sto pięćdziesiąt złotych dzisiaj, tak, na przykład. No, to, to. I pamiętajcie o tym, że jeśli ten biznes na Amazonie już otworzycie i wam się uda z tym pierwszym produktem, może drugim, trzecim wystartować, to potem jest to tak, jakby nie patrzeć, po części przychód pasywny, który oczywiście będzie wymagał jakiejś tam pracy i opieki nad tym biznesem, ale tą pracę włożoną w stworzenie produktu w, poświęciliście tylko raz ten czas, tak? I to skutkuje tym, że macie ten produkt. Oczywiście, tak jak mówię, potem trzeba oczywiście zajmować się zamówieniami, wysyłkami i tak dalej, ale stworzyliście już coś, co generalnie pracuje, co działa, co przynosi wam pieniądze i później już będzie łatwiej. No, po trzech, czterech, pięciu miesiącach nie będziecie myśleli o tym, żeby wracać do pracy od dziewiątej do piątej. A druga rzecz jest taka, że bardzo często jest też tak, i znam takich ludzi, taką osobę też jedną znam, która jest w zasadzie ma jakieś pomysły na produkty, ale te produkty cały czas stara się zrobić w stu procentach idealne. Ale zawsze już prawie jest dobrze, ale za dwa tygodnie pojawia się kolejna rzecz, którą można by jeszcze us- usprawnić, można by ulepszyć. Jaki to jest błąd? No błąd jest taki przede wszystkim, że to jest yy, patrzenie na rzeczy, które można usprawnić z własnej perspektywy, tak? My patrzymy nie jako klient, nie mamy tego spojrzenia klienta, tylko my jako my patrzymy. My zawsze chcemy, żeby nasz produkt był najbardziej idealny, ale idealną osobą do tego, aby ocenić, czy rzeczywiście taka funkcjonalność powinna być w tym produkcie, czy tak trzeba rozwiązać, czy takiego koloru użyć, to powinni być klienci. Dlatego ważne jest to, że jeśli osiemdziesiąt procent jest już gotowe, to po prostu startujemy z tym produktem, zamawiamy go, wysyłamy, a potem klienci się wypowiedzą i będziemy w następnej rundzie, jak już zarobimy na nim pieniądze, go usprawniać i e, ulepszać. I tutaj jeszcze taka kwestia się pojawiła, że ja z tą osobą rozmawiałem i miałem takie wrażenie, że on oczywiście był ciekawy tym, jak mój proces przebiega, ale zaczął mi sypać jakimiś... Od razu wyczułem to, że to jest taka korporacyjna teoria, tak? E, jakieś procesy, które tak, a nie inaczej się nazywają w danym momencie i, i, i w ogóle miałem takie wrażenie, że tak jakby starał się zrozumieć, jak ja to robię w porównaniu do takiej właśnie korporacyjnej nowomowy, co moim zdaniem ma gdzieś tam sens, robienie to w takim korporacyjny sposób, jeśli Jest to duża firma, kilka departamentów, wiele osób pracuje. Rzeczywiście to jest jakiś tam proces przesyłany z jednego do drugiego. Oczywiście nie mówię, że sam proces tworzenia produktu, wymyślania go i tak dalej też nie powinien według jakichś kroków przebiegać, ale ja to generalnie robię po swojemu i sobie tak po prostu pomyślałem, kurwa koleś, no ty jesteś gdzie jesteś, masz jakieś pomysły, ale tego w ogóle nie wdrażasz, gadasz o jakichś korporacyjnych, mówię, korporacyjnych zwrotów używasz, a ja robię to, co robię i no i zobacz, gdzie ja jestem. Ja po prostu działam, tak? Ja działam, wskoczyłem w ten ocean, osiemdziesiąt procent dobre, dobra, ruszamy i nie wiem, może to się bierze z jakiejś awersji do ryzyka, którą ja mam, jakąś mniejszą awersję do ryzyka. Ja nie wiem, nie jestem osobą, która się piekielnie, nie wiem, boi wszystkiego, co robi w życiu, tak? Są jakieś rzeczy gdzieś tam, o których myślę i myślę, że takie ryzyka może podejmowane to w takim bardziej na mnie działa takie globalne ryzyko, tak? Związane powiedzmy, nie wiem, z moją rodziną, z tym, jakimi krok, kroki kolejne w życiu podejmujemy, ale, ale generalnie nie myślę o, o ryzyko dla mnie prawie, że w ogóle nie istnieje na takim właśnie etapie, nie wiem, no prowadzenia biznesu. Ja, dla mnie to jest wyzwanie, nie ryzyko, tak? Tak naprawdę. Oczywiście wiadomo, że jeśli są jakieś tam znaki, że no nie no, to nie wypali, znalazłeś jakąś niszę, ta nisza jest strasznie konkurencyjna, a dobra, ale ja się nie boję, to ja w nią lecę. Nie, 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 to wiadomo, że te, tego typu rzeczy nie robię, ale ja też, nie wiem, zrozumiałem te procesy, zrozumiałem, jak to działa, zrozumiałem, że tak samo jak ja nie zrobię tego pierwszego kroku i nie zacznę tymi rękami machać i po prostu nie zacznę się utrzymywać i uczyć się, tak jak zaczynam machać rękami i powoli się uczam, powoli się uczę i powoli usprawniam to wszystko i coraz lepiej zaczynam pływać w tym oceanie amazonowym, e, zamiast teoretyzować przed komputerem i YouTubami. To tak samo jest z produktami. Jeśli mam nowy produkt, po prostu w pewnym momencie, okej, dobra, on już jest gotowy, ja go wrzucam. Najwyżej zobaczymy, klienci będą mieli, to im się nie spodoba, tamto będziemy usprawniać, tak? Bo nie można wiecznie siedzieć i nie podejmować tej decyzji. Zresztą zauważyłem, że oczywiście ja też nie jestem taki idealny i mam momenty, kiedy nawet ten projekt pięć tysięcy robiłem, to też tak było, że miałem zamówić i tam te na paletach cztery palety, zorganizowałem sobie tą magazyn, gdzie to mogę trzymać, ale to wszystko było takie coś takie nowe dla mnie i też się trochę obawiałem, ale ja po prostu tam dwa dni minęło, dużo myślałem o tym i siadłem, po prostu dobra, pach, wysłałem maila, złożyłem zamówienie, zapłaciłem, mówię dobra, teraz już nie ma odwrotu, teraz towar przyjdzie i ja po prostu zaczynam z nim działać, zaczynam ten projekt prowadzić i, i, i się uczyć tego projektu jak w, w miarę upływu czasu. Także tak, tak to działa. Więc takie dwie rzeczy w ogóle właśnie chciałem wam na ten temat powiedzieć. Właśnie pierwsze to, że Nie obawiajmy się tego, a jeśli mamy do tego warunki właśnie, jeśli mamy ten zapas nawet pieniędzy, który pozwoli nam na to, aby ten czas poświęcić właśnie na szukanie produktu na Amazona i stworzenie tego biznesu, to zróbmy to. Nie bójmy się, nie wracajmy do tego brzegu, nie wracajmy do pracodawcy. Ja mam w ogóle powiem, mam tutaj taka może niedokładna sprawa, bo nie jest związana z Amazonem, ale mam znajomych, którzy autobusami jeżdżą w, w Londynie tutaj i rozmawiałem z nimi ostatnio, teraz się przekwalifikowują na ciężarówkę. One są zawodowymi e, kierowcami, ale mi powiedzieli, że mówi Tomek, my przez tam dziesięć lat to było nam tak wygodnie, mimo że nienawidziliśmy tej pracy, to dla nas to po prostu już było takie przyzwyczajenie, że e, ciężko nam było się wyrwać z tego w ogóle przyzwyczajenia, właśnie z takiego comfort zone. Stworzony comfort zone, fajnie, chodzę do pracy, mimo że to była praca na godzinę szesnastą do pierwszej. Oni mówią, że teraz już jak on zjeżdża na bazę o godzinie pierwszej w nocy, widzi ludzi na przystanku, to ma ochotę gaz do dechy docisnąć i po prostu przejechać przez przystanek, nawet ludzi nie zabierać. No i teraz w końcu rzucają i mówię, Tomek, doszliśmy do momentu, gdzie zdecydowaliśmy się na te ciężarówki, ale gdyby nawet to nie wyszło tak od razu, to i tak we wrześniu rzucamy pracę w autobusach, bo już jesteśmy wykończeni. I też sobie tak fajnie wymyślili, że na tych ciężarówkach będą jeździć, ponieważ nie mają zobowiązań, jakichś tam dzieci i tak dalej, będą jeździć w trzy cztery dni w tygodniu tylko, w tym cały weekend, ponieważ pozwala im to na to, aby mieć większe stawki, nie dość, że za weekend, to jeszcze chcą w nocy jeździć, tam późnymi wieczorami, żeby mieć jeszcze wyższe te stawki, czyli móc pracować trzy dni, dajmy na to w tygodniu, a wcześniej musieli na autobusach jeździć siedem dni na przykład pod rząd od godziny szesnastej do godziny pierwszej w nocy. Więc no też to takie było dosyć fajne, krzepiące i zobaczcie, ile im zajęło. Sami mówią, Tomek, dziesięć lat i oni się dziwią temu, że wcześniej tego nie zrobili, tego kroku nie podjęli. Tym bardziej, że sami przyznali, że mają możliwości finansowe na to, aby e, pozwolić sobie na to właśnie, żeby, nie wiem, nie pracować chociażby przez rok i tak dalej. Świat się nie zawali. E, no i druga właśnie to jest takie ciągłe, ciągłe szukanie tego idea, idealnego momentu, kiedy ja się chcę wstrzelić na tym. Idealnym momentem będzie wtedy, kiedy ja będę miał ten idealny produkt, tak? E, to wiecie, to takie czekanie na ideał, jak już mówiłem o projekcie tych dwadzieścia tysięcy, wspomniałem, to, to jest takie jakby ja tak samo ten produkt, który tworzyłem, miał być idealny, tak? I w pewnym momencie tam doszedłem do wniosku, już większość była obrobiona przeze mnie i zaakceptowana. I co się wydarzyło? Jak wiecie, w tym projekcie dwadzieścia tysięcy urządzenie, które płynęło, zostało, zostało zatrzymane, no, było na statku tym Evergreen, który w zatoce, w, w kanale Sueskim utknął. No i dopiero teraz dostałem ten ten towar cały, we, znaczy jeszcze nie dostałem, teraz w tym nadchodzącym tygodniu ma do mnie dotrzeć, po pięciu miesiącach. To tyle by było z planowania, tak? Idealnie bym miał wszystko dopracowane i nagle by się stało tak, że jakaś całkowicie nieprzewidziana rzecz, tak nieprzewidziana, że nawet ube-, u ubezpieczyciela ten statek nie był na to ubezpieczony, na to, że gdzieś tam uderzy, gdzieś się zatrzyma, albo że towar zostanie zaaresztowany przez jakiś rząd na przykład. Nikt tego nie wziął pod uwagę kompletnie. Więc to wam w ogóle mówi, że planowanie na sto procent wszystkiego jest kompletnie bezużyteczne, bez sensu. W związku z tym, wracając do projektu dwadzieścia tysięcy, mam nadzieję we wrześniu w końcu ruszyć i około listopada nakręcę pierwszy film. Powiem wam, co tam się wydarzyło na Amazonie. Natomiast projekt pięć tysięcy z kolei. E, w tym projekcie miałem nakręcić film po lipcu, ale w, w połowie lipca rozpocząłem na serio, ponieważ tam mam sto parę produktów, które są pogrupowane. E, mamy tam sześć siedem takich parent A S I Ns i każdy ma wariacje, po czternaście piętnaście wariacji. Więc mam trochę tych kampanii do prowadzenia, każdą muszę promować, więc teraz, znaczy każdą muszę optymalizować i po prostu teraz przepalam i tak większość pieniędzy przez ostatnie dwa miesiące na to, żeby zebrać jak najwięcej danych, bo te kampanie w różnych momentach zostały włączane, nawet kilka dni temu ostatnią włączyłem, więc każda z nich osobno działa. Przychody zwiększyły się oczywiście czterokrotnie, pięciokrotnie. Ja teraz nawet ostatnie parę dni, trzy dni poświęciłem na to, żeby więcej towaru wysłać do Amazona na te dziesięć dni, kiedy mi nie będzie, ponieważ e, normalnie sprzedawało się powiedzmy, nie wiem, dwanaście piętnaście sztuk, a teraz jak te kampanie tak w takiej ilości lecą, no to czterdzieści pięćdziesiąt dziennie się sprzedaje, więc musiałem tego wiele, wiele więcej wysłać i trochę tam fizycznej pracy było. Natomiast e, e, jeśli chodzi o sam wzrost zarobku, to on tam nie jest wcale taki duży, mimo tego, że tyle wzrosły przychody, ponieważ e, całość praktycznie przeznaczam na reklamę. Znaczy, to jest to więcej, tam kilkanaście, kilkadziesiąt procent więcej niż w czerwcu, ale y, to dopiero będzie widać tą pracę z lipca i z sierpnia, kiedy przepalam wszystkie, cały zarobek, czyli staram się tylko, żeby mi pieniądze wróciły na towar, żeby móc dokupić towaru. Cały zysk, sprzedaż, Amazon dostaje działkę swoją za F B A, prowizję, a ja przepalam cały zarobek i reszta wraca z powrotem i mogę więcej towaru dokupić, także tu nie mam z tym problemu, ale to mi daje to, że zbieram masę, masę, masę danych i teraz od września zaczynam to wszystko optymalizować, także mam nadzieję, że w październiku uda mi się nakręcić film, który podsumowuje te moje akcje i wybryki. No słuchajcie, wydaję tyle, że około czterech tysięcy funtów miesięcznie teraz wydaję na reklamę. W lipcu było to trzy około, teraz w sierpniu cztery, może, może nawet ponad cztery, nie wiem. Także no, są to poważne e, liczby, ale też od cholery danych. Także mam nadzieję, że y, to też oczywiście wpływa na to, że będę optymalizował w zasadzie swoją ofertę produktową, też kilka produktów usunę, bo one dobrze nie performują. Metoda Pareto, tak. Teoria koncentruje się na dwudziestu procent tych najlepszych, najlepiej sprzedających się produktów, które osiemdziesiąt procent zysku wyrabiają. Także to tyle z trasy. Postaram się w tym tygodniu jeszcze jeden film nakręcić, e, ale słuchajcie, mam nadzieję, że te... Wiem, że lubicie czasami takie motywacyjne filmy. Mam nadzieję, że Was zmotywował. Napiszcie w filmie pod spodem, co tam o tym myślicie. Czy Wy byście takie coś zrobili, że poświęcilibyście na przykład właśnie pół roku swojego życia na to, żeby postawić tą nogę, wskoczyć do tego oceanu, pomachać nogami, znaleźć ten produkt, rozpocząć ten biznes na Amazonie, dać sobie tę szansę, ale też przyspieszyć to wszystko, tak? Nie bujać się z tym dwa czy trzy lata, tylko naprawdę skoncentrować to w dwóch, trzech miesiącach, te pięćset godzin ciężkiej, solidnej pracy, nauki i tak dalej. Także yy, jeśli film Wam się spodobał, dajcie yy, lajka. A jeśli ktoś ogląda mnie po raz pierwszy i content Wam się podoba, dajcie, yy, zasubskrybujcie kanał i dzięki, do usłyszenia, na razie, trzymajcie się.